Krajowa Mapa Zagrożeń Bezpieczeństwa to narzędzie pozwalające od ponad sześciu lat na komunikowanie się społeczeństwa z policją. Ta bieżąca informacja o zagrożeniach oraz etapach ich eliminacji pozwoliła dotychczas rozwiązać lokalne problemy w wielu obszarach życia. Spośród dostępnych do wyboru dwudziestu czterech kategorii zagrożeń najczęściej wybierane są te, które dotyczą bezpieczeństwa w ruchu drogowym, jak nieprawidłowe parkowanie, przekraczanie dozwolonej prędkości czy niewłaściwa infrastruktura drogowa. Prawie półtora miliona zagrożeń z tych kategorii stanowi ponad sześćdziesiąt procent wszystkich naniesionych na mapę zagrożeń. W tych kategoriach ponad osiemset tysięcy zagrożeń w wyniku podjętych przez policję działań zostało wyeliminowanych. Biorąc pod uwagę wszystkie zagrożenia, które dzięki aktywności społeczeństwa zostały wskazane na krajowej mapie, ponad pięćdziesiąt jeden procent z nich zostało potwierdzonych, a następnie wyeliminowanych w wyniku działań policji. Chociaż najczęściej wskazywane są zagrożenia dotyczące bezpieczeństwa w ruchu drogowym, nie można nie dostrzegać innych kategorii zagrożeń, których występowanie wpływa negatywnie na poczucie bezpieczeństwa ludzi. Mając na uwadze zbliżający się okres zimowy, a tym samym powracające okresowe zagrożenie dla osób pozostających w kryzysie bezdomności, w tym uzależnionych od alkoholu oraz osób starszych i nieporadnych życiowo, polegające na ryzyku wychłodzenia organizmu, a w konsekwencji bezpośredniego zagrożenia dla ich życia i zdrowia, należy zauważyć, że i w tym obszarze Krajowa Mapa Zagrożeń może przyczynić się do uratowania czyjegoś życia. Pomóc takiej osobie możemy wykorzystując kategorię zagrożenia osoba bezdomna wymagająca pomocy. Należy także pamiętać, że w sytuacji zagrożenia życia do dyspozycji pozostaje telefon alarmowy sto dwanaście lub bezpośredni kontakt z funkcjonariuszami policji.